Na oleskim rynku znów zapanowała magia światła i tradycji. Symboliczne odliczanie rozświetliło miejską iluminację, wprowadzając wszystkich w świąteczny klimat. To początek wydarzenia, które połączyło mieszkańców we wspólnym świętowaniu.
Możemy coś nie tylko kupić, ale także przede wszystkim coś zjeść, coś skosztować z naszych takich lokalnych specjałów. Ksiądz rekolekcjonista, który gości u nas też w Oleśnie, jest też pod wielkim wrażeniem tego jarmarku u nas, a więc tylko się cieszy, że tak licznie także mieszkańcy Olesna przybyli na naszą imprezę.
Świąteczny kiermasz tętnił życiem przy stoiskach kół gospodyń i lokalnych rękodzielników. Pyszne, świeże potrawy i wyroby znikały w mgnieniu oka.
Mieliśmy już grzańca, ale jak to wszyscy chcieli się rozgrzać w tę zimną, w zimny wieczór, no to już wypili.
Już zeszło.
No już zeszło. Ale mamy, tutaj robimy nasze te świeczki sojowe i mydełka naturalne, 100% naturalne.
Jak co roku złożono kwiaty pod kolumną maryjną w geście pamięci i pielęgnowania tradycji, a na scenie wystąpili chór Olensis, orkiestra parafialna i uczniowie. Ich występy wypełniły rynek muzyką i świąteczną energią. W powietrzu unosiły się zapachy pierników i grzańca, a wokół panowała rodzinna atmosfera. To kolejny jarmark, który pokazał, jak silna jest lokalna wspólnota. Świąteczne światła i dźwięki zamknęły wydarzenie w wyjątkowym, ciepłym finale.